szesnastego maja żeglarze, a także i ci, którzy korzystają z dobrodziejstw wody, przeżywają wspomnienie świętego Brendana, który jest patronem żeglarzy. Dzisiaj podczas tej mszy świętej chcemy odsłonić ołtarz z obrazem świętego Brendana. Ołtarz, który jest dziełem Kętrzyńskiego Klubu Żeglarskiego Kaper, a także i sympatyków. Ołtarz, który będzie tym niezwykłym miejscem, gdzie będzie można do tego świętego patrona się zwrócić. Na tej uroczystości odsłonięcia i poświęcenia, a także modlitwy o błogosławieństwo w nowym sezonie żeglarskim pragnę serdecznie wszystkich z całego serca powitać. Proszę teraz komandora Kętrzyńskiego Klubu Żeglarskiego, pana Tadeusza Siwickiego, o odsłonięcie ołtarza i o słowo o tym dziele, które jest.
Urodził się około czterysta osiemdziesiątego czwartego roku. Był wielkim misjonarzem i założycielem wielu klasztorów, zaliczany do dwunastu apostołów Irlandii. Niestrudzony żeglarz, podróżnik i odkrywca. Był człowiekiem gorącej wiary i niezłomnego ducha, urodzonym przywódcą, wpływowym, troskliwym i wyrozumiałym dla swoich uczniów duszpasterzem.
Darami tegoż ducha ubogaciłeś świętego Brendana, na cześć którego Twoi słudzy wykonali ten obraz. Spraw prosimy, niech krocząc śladami Pana i wpatrując się w przykład świętego Brendana, dążą do doskonałości, do miary wielkości według pełni Chrystusa. Niech ten obraz i cały ołtarz będą poświęcone w Twoje imię i na chwałę świętego Brendana i wszystkich czcicieli w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Bracia i siostry, zaproszeni wszyscy goście, szanowni członkowie Kętrzyńskiego Klubu Żeglarskiego, zaproszeni przyjaciele z innych klubów, drodzy, jest taka piękna pieśń, ale śpiewana w dzień świętego Józefa. I dzisiaj cały czas mi chodzi ona po głowie, bo chciałbym ją też troszeczkę zmienić, ażeby była właśnie o świętym Brendanie, którego ołtarz przed chwilą został poświęcony. A ta pieśń to ma takie słowa w pierwszej zwrotce. Szczęśliwy, kto sobie patrona, Józefa ma za opiekuna, a gdybyśmy właśnie wstawili dzisiaj wyjątkowo Brendana ma za opiekuna. Niechaj się niczego nie boi, bo przy nim święty Brendan stoi, nie zginie. Rzeczywiście szczęśliwy może być każdy człowiek, kto ma jakiegoś wielkiego patrona, zacnego patrona, a równocześnie i kto wierzy to, co właśnie Jezus powiedział: o cokolwiek prosić mnie będziecie, w imię moje ja to spełnię. Ale gdy jeszcze bierzemy do pomocy, tak niejako do towarzystwa świętych patronów, tych, których Jezus umiłował, bo obdarzył ich palmą świętości, to myślę, że przez takie znajomości można jeszcze więcej wyprosić. A więc szczęśliwy, kto sobie Brendana ma za opiekuna, niech się niczego nie boi, bo przy nim ten właśnie święty stoi, nie zginie. Życzę wszystkim przedstawicielom klubu żeglarskiego, sympatykom udanego nowego sezonu żeglarskiego, błogosławieństwa Bożego, pomyślnych wiatrów, nie tylko w tym żeglowaniu gdzieś po jeziorach i morzach, ale szczególnie tego duchowego też, bo niektórzy przedstawiają życie jako pielgrzymkę, a właśnie inni, tak jak święty Brendan, jako żeglowanie do tego portu, który wyznaczył nam sam nasz Bóg, a kiedy dotrzemy, to nikt tego nie wie.
Sezon żeglarski roku dwa tysiące dwudziestego piątego ogłaszam za otwarty. Święty Brendanie, módl się za nami i dozwól nam, abyśmy w tym sezonie mieli tyle samo wypłynięć i tyle samo powrotów do portu. Bóg z wami.